Pracownicy zobaczyli szefa w windzie i nie odważyli się wejść. Szef lubił jeździć windą sam. Do windy wbiegła dziewczyna i od razu objęła szefa. To był jej pierwszy dzień w pracy i nie znała jeszcze zwyczajów przełożonego. Po chwili puściła go i z szacunkiem odprowadziła z windy. Kiedy spojrzała na zegarek i zorientowała się, że się spóźni, wybiegła w pośpiechu i przewróciła szefa. Inni pracownicy w obawie przed wybuchem gniewu przełożonego natychmiast się oddalili, zostawiając dziewczynę samą. Ona ostrożnie pomogła wstać szefowi, lecz on odszedł w milczeniu. Dziewczyna usiadła przy swoim biurku. Kierownik działu rzucił na jej biurko stos dokumentów, oznajmiając, że to zadania od szefa i nie wyjdzie z pracy, dopóki ich nie skończy. Dziewczyna późno w nocy w końcu ukończyła wszystkie dokumenty. Zupełnie wyczerpana szykowała się do wyjścia, gdy nagle drogę zagrodzili jej zbiry, próbując ją porwać. W tej krytycznej chwili pojawił się szef w luksusowym samochodzie i zanim bandyci zdążyli zareagować, rozprawił się z nimi bez trudu. Szef zaproponował, że odwiezie ją do domu. W samochodzie dziewczyna delikatnie spróbowała otrzeć kurz z jego twarzy. Asystent, świadomy uczuć szefa, gwałtownie skręcił kierownicą, przez co dziewczyna wpadła w ramiona przełożonego. Manewr sprawił, że szefowi zakręciło się w głowie. Mimo to nagrodził asystenta potrójną pensją, bo tak bardzo podobała mu się ta dziewczyna.